Ojcze mój, niebiański Ojcze, Twoja miłość podniosła mnie. Spojrzałem na Twojego Syna i me życie nabrało prawdy sens. Byłem zgubiony w życiu mym. Nie wiedziałem, że czekasz na mnie. Wydawało mi się, że żyję dobrze, że są gorsi ode mnie w świecie złym. Ojcze mój, niebiański Ojcze, dałeś mi wiarę potrzebną mi w szukaniu prawdy o Jezusie, który na krzyżu zwycięstwo dał mi. Poznawać Syna Twego dałeś mi, me życie stało się ciekawym Ciebie. Do Ciebie przylgnąłem duchem mym, zapomniałem o świecie, żyjąc w nim. Ojcze mój, niebiański Ojcze, miłością Twą napełniłeś mnie. Jezusa Chrystusa, Syna Twego, umiłowałem całym sercem swym. Odnalazłem w Nim mego życia sens. Gdy rozmawiałem z Nim o wszystkim, uczyłem się, co jest dobrem, a co złem, by w mocy Jego życia oczyszczać się. Ojcze mój, niebiański Ojcze, otworzyłeś dla mnie swój dom. W Synu Twoim już mnie przyjąłeś, w moim duchu składam Ci hołd. Teraz czekam na Jezusa Chrystusa, aby być przemienionym na obraz Twój, by razem z wszystkimi Twymi dziećmi wejść z Jezusem w odwieczny dom Twój.